Hej wszystkim, jesteśmy już w domu. Wczoraj przyjechaliśmy. Wracamy do normalności. Jak będziecie słyszeć jakiś tam hałas, to moja kochana żona robi Marysi naleśniki i może tam stukać coś lub pukać, także nie zwracajcie na to uwagi. Co tam? Słuchajcie, chciałem się odnieść, bo kiedyś, jak wam powiedziałem, rościłem sobie prawo do tego, że roszczę sobie prawo do tego, żeby odpowiedzieć na niektóre komentarze, które są szczególnie głupie lub urągliwe lub obrażają nas, tak? Nie będę tego kasował, chyba że będą faktycznie już obrzydliwe, naprawdę w pewnym stopniu obrzydliwe, ale będę się pewnie do nich odnosił. I tutaj do komentarza pani Justuli z niebieskim awatarem, chyba fanką awatara jest filmu, bo cała na niebiesko jest. Oczywiście konto puste, nic sobą nie reprezentujące, tak jak ta pani zresztą, patrząc po wpisach, napisała nam, że pod filmikiem, gdzie byliśmy w Mikołajkach, żeśmy jedli obiad, no, że drogo tam jest i że... Jak to było? Że nie wspiera żebractwa, bo jemy drogo i zbieramy, prosimy w KRS o pomoc dla Marysi. Puh, już sam taki komentarz takiej osoby jest po prostu poniżej wszelkiego dna. To według mnie nawet już nie skrobie dna dna, tylko już 10 metrów pod dnem. Głęboko. No ale tak to już jest, że Polacy po prostu z zawiści, zazdrości, nie myśląc o tym, zaglądają ludziom innym w portfel i po prostu, nie wiem, z frustracji czy z zazdrości piszą takie bzdury. Pani Justulo, proszę się z nami zamienić. Albo z jakąkolwiek inną rodziną dziecka niepełnosprawnego lub osoby niepełnosprawnej, która niekoniecznie jest dzieckiem, może być już dorosłą osobą i jedzie gdzieś na wakacje sobie, zbierają w jakiś sposób na te wakacje pieniądze, jadą na większe lub mniejsze, z większym budżetem lub mniejszym na wakacje. I proszę zamienić się z taką osobą. Niekoniecznie niech to będzie osoba, która jest od urodzenia z powodu wady genetycznej niepełnosprawna, ale jest wiele dzieci, wiele osób, które w wyniku wypadków zostały osobami niepełnosprawnymi. No i co? No jeżdżą na wakacje, no bo czy nie mają prawa korzystać z tego? Cały rok rehabilitacji, wizyty u lekarzy, pobieranie krwi, kłucie, badania, płacz, ćwiczenia, które nie są niejednokrotnie są nieprzyjemne dla dziecka i dla rodziców, nas jako opiekunów, którzy muszą patrzeć na cierpienie dziecka. Czy naprawdę twierdzi pani, że taki wyjazd na wakacje Się nam nie należy? Że zjedliśmy w restauracji obiad, że no po to pojechaliśmy. My z żoną jak idziemy na wakacje, to łączymy pobyt w miejscach regionalnych z kuchnią kulinarną. A że w takich miejscach jest drogo? Jest drogo. No co ja na to poradzę? Pojedzie pani nad morze, kupi pani dwie porcje frytek, zapłaci pani 60 zł. To co, mam jechać nad morze, nad Bałtyk i żreć frytki za przeproszeniem za 60 zł za porcję? No takie są ceny. Jakbym chciał kupić 3 porcje frytek dla mnie, dla Dagi i dla Marysi, to jest 60 zł. Do tego picie jakieś i 110 zł leci. Ja już nie mówię o rybie czy o surówkach. Pojechaliśmy do tej restauracji, tak, obiad jest tam drogi. Drogie są obiady. I tak żeśmy wybrali jedną z najtańszych opcji, bo nie stać nas było na to, co faktycznie my chcieliśmy spróbować, bo to było faktycznie bardzo drogie. Ale kupiliśmy coś, co moim zdaniem mieściło się w budżecie i w naszych możliwościach, na które zbieraliśmy cały rok. Ja pracując po 12 godzin i z tych pieniędzy, które nam wpadają z YouTube'a, wbrew pozorom, proszę pani Justyno, to nie są małe pieniążki, nie są też wielkie, ale proszę mi wierzyć, na obiad nam wystarczyły. I zarabiamy też na Facebooku. Tak większość rodzin, ludzi, opiekunów dzieci niepełnosprawnych, którzy prowadzą jakieś kontenty na Facebooku, czy na Instagramie, czy na TikToku, czy na YouTubie, w jakiś sposób zarabiają w ten sposób pieniądze, żeby spiąć budżet. Proste. Tak, Daga bierze zasiłek. Jak to się nazywa, kochanie?
Świadczenie pielęgnacyjne.
Świadczenie pielęgnacyjne bierze na Marysię. Wow, no trudno, no bierze, bo nie może iść do pracy, bo nie jest w stanie oddać Maryśki tak do przedszkola, żeby iść do pracy. Marysia będzie w przedszkolu 3-4 godziny. A jest w takim stanie zdrowia, że być może będzie tak, że trzeba będzie telefon pani Dagmaro, panie Przemku, proszę przyjechać. Jak któryś z nas będzie, jak ja będę w domu, będę ja jechał, jak nie, to Daga będzie jechała po Marysię, bo Marysia ze swoją wadą serca jest cały czas na krawędzi życia i śmierci. Taka jest prawda, słuchajcie. Marysia jest chora, ma wadę serca, która jest potencjalnie dla niej niebezpieczna. Teraz jedziemy do Katowic sprawdzać, bo coś się dzieje. Być może trzeba będzie robić cewnikowanie serca. Sam w sobie zabieg nie jest jakiś specjalnie niebezpieczny. W jej przypadku jest niebezpieczny. Wpisz sobie, pani Justyno, informację, czy ktokolwiek jest zainteresowany powikłaniami po cewnikowaniu serca. My znamy jedną dziewczynkę, jedną rodzinę, gdzie cewnikowanie serca bardzo, o mały włos bardzo by się źle skończyło. Nie będę o tym mówił. Skończyłoby się amputacją nogi.
I teraz dajmy na to, gdyby się coś takiego zdarzyło dziecku, zupełnie jest niepełnosprawne. Marysia dopiero zaczyna swoją przygodę w kierunku chodzenia. Ona jest być może z końcem roku, z początkiem przyszłego ona wstanie. Taką mamy nadzieję. Samodzielnie. Czy tak będzie? Nie wiemy. Chcielibyśmy. Idzie do przedszkola specjalnego, gdzie dzieci będą jej podobne, mniej pełnosprawne, bardziej pełnosprawne, ale będzie tam rehabilitowana w dalszym ciągu i popołudniami też podejrzewam, będziemy w jakiś sposób rehabilitację ją jej prowadzić. Także u nas to tak wygląda. Więc 10-dniowy wyjazd, gdzie nie ma rehabilitacji, nie ma lekarzy, nie ma kłuć, nie ma badań, nie ma często nieprzyjemnych ćwiczeń. No kurde, 10 dni w roku. Dwa, pani pisze, że żebramy. No wie pani co, nie żebramy. No, pani nie musi tego wpłacać. Nikt tego nie musi wpłacać na konto, na KRS. Te pieniądze z podatku tak trafią w budżet państwa, bo pani nie płaci ze swoich pieniędzy. Pani płaci podatek należyty państwu. Jeżeli chce pani nazwać kogoś żebrakiem, to niech pani nazwie państwo polskie żebrakiem, bo wyciąga pani gros pani pieniędzy zarobionych. Moich też. Z moich pieniędzy też zabiera te pieniądze. Ja też płaciłem KRS. Jeżeli pani nie przekaże tego 1,5% na KRS, na jakiekolwiek fundację, czy to dziecka, czy osoby niepełnosprawnej dorosłej, czy pieska, kotka, czy powodzianom, czy na wojnę w Ukrainie, te pieniądze trafią do budżetu państwa i z tych pieniędzy też będzie rozdysponowany ten środek pieniężny na Fundusz Zdrowia, na edukację, na zbrojenia, na pomoc Ukrainie, na pomoc powodzianom i setkom różnych innych fundacji i potrzeb, które w tej chwili nawet mi do głowy nie przychodzą. Także pani nie wspiera, w ogóle pani nie wspiera nikogo. Pani nikogo nie wspiera. Jeżeli pani ze swoich pieniędzy czegoś nie da komuś, to pani nikogo nie wspiera. Proste. A patrząc na pani wpisy, podejrzewam, że pani nigdy nikomu nie pomogła. Proste. Takie jest moje zdanie. Ja, żeby zarobić na potrzeby Marysie, prowadzę blog na Facebooku, na YouTubie, napisałem książkę i poszła ona w takiej dobrowolnej licytacji na sprzedaż. Pracuję. Nie żebram. Ja nie siedzę u pani pod domem i nie wołam o pieniądze.
Każda wpłata z KRS-u jest dobrowolną wpłatą każdego człowieka, jego własnej woli. To właściwie to nie jest jego wpłata. To jest po prostu prośba, aby część podatku 1,5% państwo przekazało na daną fundację. Może pani wybrać, kogo chce. Schronisko dla zwierząt, dom dziecka, dom starców, hospicjum. Nie musi pani na nas. Może pani wpłacić na fundację, stricte na fundację, wtedy fundacja rozdysponuje pieniądze. To wygląda. No ale niestety dużo ludzi tego nie rozumie, właśnie później piszą takie głupoty. Przykre to, smutne, ale tak to wygląda. Także ja pani życzę miłego dnia, mimo wszystko, mimo pani zachowania, które ociera o dno, po prostu nie śmieszy osobiście taki wpis, ale jeszcze raz powtarzam, jak pani napisałem, niech pani ogląda i pisze. To nam napędza nasz kanał. A w ogóle to mnie dziwi jedna rzecz, że mimo wszystko pani włazi na takie blogi, czyta i pisze. To jest dla mnie hipokryzja. Właśnie, to jest dla mnie hipokryzja. Nie to, że ja jadę na wakacje i płacę w restauracji za obiad. Ja o ten obiad nie żebram. Ja za niego płacę. Z własnych pieniędzy. No, dobra. No cóż, wszystko byłoby na tyle. Także siemka.